Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Chicken, PolskieOslo. Jesteśmy dzisiaj u psiego fryzjera Lux Hundefrisør Agnes. Jest z nami Agnieszka, właścicielka salonu. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć.
Eee, no i tak, zacznijmy od początku. Gdzie się znajduje salon?
Salon znajduje się w Drammen przy ulicy Konnerudgata trzydzieści trzy. Jest to główna ulica, która kieruje na Konnerud, więc i blisko centrum.
Mhm. Jesteś tutaj z nami z, z pieskiem swoim, który był dzisiaj naszym modelem, była w zasadzie naszym, naszą modelką.
Tak, z dwoma moimi pieskami.
Będziecie musieli, mogli w dalszym materiale zobaczyć, jak przebiegało strzyżenie, kąpanie i pielęgnacja psa. A teraz zapytajmy troszkę Agnieszkę, jak, jak się pracuje w tym zawodzie. Skąd pomysł w ogóle, żeby otworzyć taki salon?
Pomysł nadał mi mój mąż Andrzej. Pomysł wynikł jakby z powodu zdrowia, ponieważ wcześniej, jak pewnie nie jedna tutaj kobieta, dziewczyna, Polka, zaczynała od sprzątania.
Hmm?
Ja natomiast musiałam z tym zawodem skończyć ze względu na moją chorobę.
Mhm.
No i pomysł mi dał Andrzej, gdzie pieskiem się zajmowałam już od siedemnastu lat, bo mam takiego starego psa, Daisy. No i generalnie ja się nim zawsze opiekowałam, więc on mi nadał ten pomysł. No i tak zrobiłam kurs i tak się znalazłam jako groomer. <laughs>
Mhm. Czyli trzeba zrobić kurs na, na początku i później no, jakieś praktyki yy, zapewne.
Tak.
Yy, od, od razu otworzyłaś swój salon, czy na początku u kogoś pracowałaś?
Nie, nie, nie. Po zrobieniu kursu zaczęłam pracę w Trekantenie Wasker, gdzie miałam dwa lata doświadczenia i to taką na pełną wodę wrzucona byłam, <laughs> więc bardzo szybko doświadczenia znalazłam.
Mhm.
No i potem narodził się pomysł otworzenia swojego salonu i akurat w Drammen, ponieważ no, nie chciałam być jakby konkurencją Wasker dla mojej byłej szefowej.
Mhm. No, <laughs> bardzo szczytnie, bym powiedział. E, jak idzie interes w Drammen?
No, powiem szczerze, że Bardzo się, że tak powiem, ja zdziwiłam, że w tak szybkim tempie nabyłam dużo klientów.
Mhm.
Myślę, że to reklamy społecznościowe robią swoje, ale także no, na to wychodzi, że moje doświadczenie nie poszło w las, ponieważ
Mhm.
klienci zaczęli mnie polecać i to normalnie i wracają.
I wracają.
Tak, oczywiście zrobiłam dziesięcioprocentową jakby zniżkę dla nowych klientów.
Mhm.
No i na dzień dzisiejszy mam siedemset, trzysta siedemdziesiąt siedem klientów w zapisach
O, no to jest naprawdę masa.
<laughs> przez okres dwuletni.
Czy, ale to na pewno jest efekt twojego doświadczenia, bo gdyby praca nie była wykonana tak jak trzeba, to zapewne ci klienci by nie wracają, nie wracali, a wracają jednak do ciebie. E, powiedz mi, co jest najtrudniejszego w twojej pracy? Z czym się, z czym się borykasz?
No na, no na pewno z psami, które nie chcą słuchać i próbują gryźć. <laughs> Wydaje mi się, że to jest zachowania spowodowane zachowaniem behawioralnym gdzieś z przeszłości, więc staram się z tymi psami jak gdyby zacząć, nie, nie zaczynam od razu od pracy, tylko od rozmowy z tym psem, zabawą.
Mm. Mhm.
Zresztą moje pieski pomagają mi w tym, ponieważ dają się poznać i poznają salon i mnie.
Mhm.
Więc od razu klientowi mówię, że usługa pierwsza będzie nieco dłuższa, ponieważ ja potrzebuję pobycia z tym psem i zapoznania się z jak gdyby, więc no ale miałam wiele takich psów, gdzie już w trzecim jakby spotkaniu z psem, czyli to trwa około roku wtedy,
Mhm.
że pies przestaje gryźć. I mam tutaj taką zaznajomioną Polkę, która przychodzi tylko na paznokcie, z tego tytułu, że po prostu ona mówi, że jestem jedyną osobą, do której, do, która do tego psa jej po prostu potrafi podejść z obcięciem psów. Nie boi się wręcz, przychodzi tu i od razu wskakuje na stół.
Mhm. Podchodzisz ogólnie do sprawy mocno profesjonalnie, bo oprócz samego strzyżenia, pielęgnacji również no masz, próbujesz budować tą więź z psem, żeby on, on był jakiś ułożony w trakcie e, tych zabiegów.
Mhm.
E, jakie zabiegi można u Ciebie wykonać? Jaki jest zakres e, Twoich usług?
Ym, raczej podstawowy. Nie wykonuję, nie robię psów klipów na jakieś specjalne ekstra show.
Mhm.
Aczkolwiek zdarzały mi się klientki, które mówiły, że idą na takie show i po prostu zrobiłam co w mojej mocy. To były pudle z wysokim jakby wymaganiem danego fasonu na pudla.
Mhm.
Więc generalnie to jest strzyżenie, kąpanie, obcinanie pazurków, czyszczenie uszu, pielęgnacja oczu i Takie, wydaje mi się, że to jest taki podstawowy zakres. Um, aczkolwiek jeżeli ktoś mi narzuci, czy dałabym radę zrobić coś specjalnego, poddaję się temu zadaniu i mówię, mogę spróbować, ale nie obiecuję, że coś z tego będzie, więc próbuję.
Mhm. Czy jesteś, czy jesteś otwarta również na innowacje od klientów, jakie, jakie wychodzą?
<laughs> Oczywiście. No właśnie, jeszcze zaznaczę, że właśnie mam panią Polkę, która już zapowiedziała, że będzie miała dwa króliki angorki małe, miniaturki, więc już pytała o strzyżenie.
Mhm. Czyli nie tylko psy.
Tak, <laughs> nie.
E, rozmawialiśmy również, że koty strzyżesz.
Tak, wczoraj miałam kotka i e, norweski długowłosy, więc pani miała problem e, z kołtunami.
Mhm.
E, tak, w, jeżeli chodzi o koty, pytałam się, czy jakiś specjalny fason, bo też e, takie bywają, ale tutaj akurat było po prostu typowe strzyżenie kota e, z zostawieniem jak gdyby części e, górnej i ogonka na około dziesięć do piętnastu centymetrów.
Mhm. Kilka takich spraw poruszmy może teraz, które na pewno zainteresują naszych widzów. Jak często? Jak często obcina się paznokcie u psów, jak często psa się kąpie, jak często psa się strzyże?
To też zależy od rasy. Są rasy, które przychodzą tylko dwa razy do roku. Są to z, mogę, tu mam też samojedy, więc z takimi psami przychodzi się dwa razy do roku, nie częściej, ponieważ trzeba wyczesać podszerstek, co jest bardzo kłopotliwe dla właściciela i dla psa, bo psa to...
Mhm.
Oj! <laughs>
Ło, skaczesz, tak? Idziesz do mnie?
Więc tak, z takimi pieskami to <laughs> dwa razy do roku, a tak, takie rasy jak Maltańczyki, Jorki i takie małe rasy, no to przeważnie co trzy miesiące.
O, mam przyjaciela. <laughs> Mhm.
No.
Kąp...
Paznokcie, paznokcie ym, polecam obcinać tak średnio co dwa tygodnie, nie później, ponieważ e, nie zaleca się, żeby u psa były zbyt długie paznokcie, ponieważ to szkodzi potem stawom i e, chodzeniu.
Mhm. Wie, z wieloma opiniami się spotkałem na temat, jak często kąpać psa. Jak to jest według twojej opinii?
E, Wydaje mi się, w mojej opinii, ja kąpię psa zawsze przy strzyżeniu, ponieważ jest to wymagane ze względu na pielęgnację moich narzędzi.
Mhm.
Natomiast no, jeżeli mamy pogodę na zewnątrz taką, jaką mamy teraz, czyli piesek jeszcze tej rasy jak Maltańczyk biały będzie ba- bardzo brudny, więc no, Nawet co drugi dzień, albo i codziennie po prostu trzeba.
Czyli nie ma czegoś takiego, że nie można psa kąpać za często, bo coś mu się stanie.
Wydaje mi się, że nie, bo przecież kąpanie nie, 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 nie ma na celu użycia za każdym razem szamponu, bo to może być tylko spłukanie wodą, więc
Tak, bo niektórzy mi tam próbowali wmawiać, że jakąś florę bakteryjną się zmywa dla psa i on jest mniej odporny. Jakieś takie opinie <laughs> różne dziwne słyszałem.
to tak samo jak z obcięciem psa. Pies sam reguluje sobie ciepłotę swojego ciała, więc nie stanowi to jakiegoś problemu dla pieska, jeżeli piesek jest kąpany nawet co drugi, trzeci tydzień.
Mhm. Jak jest z zapisami u Ciebie? Czy trzeba się zapisywać wcześniej, czy można wejść po prostu tak z miejsca? Jak to wygląda u Ciebie?
Mam obecnie mam zapisy na telefon, więc jeżeli mam zapisy, po prostu sta-, staram się u, z-, zrobić taki zapis, żeby po prostu był jakby klient po kliencie.
Mhm.
Ale wiem, że dużo osób pracuje do późna, więc mój grafik jest tak naprawdę otwarty i staram się zawsze o tym przypominać, że jeżeli potrzebujesz nawet o dziewiętnastej, dwudziestej przyjść dopiero na strzyżenie, nie ma problemu, tylko zadzwoń.
Mhm.
Ale na internecie mam, że salon jest czynny od dziesiątej do osiemnastej. Z tego tytułu, że mam otwarty online booking, gdzie można samemu się zalogować i ja reguluję jakby czas pracy mojej.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli wiem, że na przykład wyjechałam do Polski na dwa dni jakiegoś tam urlopu czy w jakichś sprawach rodzinnych, no to wtedy na przykład otwieram dwa dni ekstra do godziny dwudziestej.
Rozumiem.
Mhm.
Mhm. Ile czasu trwa takie strzyżenie, pielęgna- pielęgnacja psa?
No, Yorki to jest w granicach godziny, godzina piętnaście do godziny trzydziestu, w zależności jaki fason.
Mhm.
E, takie małe rasy, no to jest, e, ja też nie staram się pracować jak królik, więc e, około dwóch godzin mi to zajmuje. A takie większe rasy jak Samojed na przykład, no to z pomocą mojego męża Andrzeja, no to tak cztery godziny razem.
Mhm. Ło, no to bardzo <laughs> długo, jeszcze w dwie osoby.
<laughs> No tylko, że wtedy mój Andrzej, no to jak gdyby mniej pracy daje, ponieważ no, jakby to powiedzieć, <laughs> nie zawsze, nie zawsze po prostu wymagam od niego jak gdyby więcej niż powinien zrobić.
Mhm. Mhm.
O.
Rozumiem, jakieś... No. Pierwszy raz jestem w takim salonie w życiu, szczerze mówiąc, i takie mi się do głowy przychodzi pytanie, bo na pewno są tutaj różne psy bywają i na pewno miałaś jakieś <laughs> śmieszne sytuacje, o których mogłabyś opowiedzieć. Było coś takiego?
No śmieszne sytuacje to podczas strzyżenia, jak piesek zrobi kupkę na stół, więc już czas się...
Aha, no, śmiechu co niemiara.
<laughs> No, no.
<laughs>
Więc już czas jak gdyby się też wydłużał, no bo ja potrzebuję wtedy czasu na...
Zdarzały się jakieś takie nie, nie, nie za fajne sytuacje, jakieś pogryzienia?
Tak. Yy... Miałam jedną sytuację, że pies yy, no, ugryzł mnie, yy, ponieważ ja byłam, ja byłam poinformowana przez klienta, że on nie lubi po prostu jak się dotyka za przednie łapy, czy, czy to jest przy yy, strzyżeniu pod łapkami maszynką, czy paznokcie.
Mhm.
Yy, Próbowałam zaufać i yy, właśnie tej, z tej strony behawioralnej po prostu wytłumaczyć, że to nic nie boli, że to nic się nie dzieje. No ale niestety piesek nie posłuchał i tak mnie troszkę dziabnął, ale na szczęście nic poważnego, więc...
Mhm. Wszystko dobrze się skończyło.
Mm.
No dobrze, także poznaliśmy dzisiaj troszeczkę pracę e, psiego fryzjera, to się gru, groomer to się nazywa profesjonalnie, tak?
Tak. Groomer albo Hundefrisør po norwesku.
Mhm. E, także zapraszamy bardzo do Drammen, e, tutaj do salonu, do Agnieszki, tak, dokładnie.
Agnieszki?
Nie wiem, dlaczego cały czas mi Magda <laughs> chodzi po głowie, tak mi to imię do ciebie pasuje.
No, podpadające.
E, do Agnieszki.
<laughs>
E, czyli co mamy tutaj? Profesjonalną obsługę, czteroletnie doświadczenie, e, bardzo dobry zakres e, cenowy. E, to już sobie możecie sprawdzić e, tutaj na miejscu w salonie. E, no i co? E, tak, ten rabat dziesięcioprocentowy dla nowych klientów, czy to tak?
Albo na online booking. Tak, tak. Będzie, będzie wiosenna oferta, w której myślę nad stworzeniem takiego rabatu, że przychodząc z nowym jak gdyby klientem, dana osoba będzie miała minus piętnaście procent, a nowy klient dziesięć procent.
Czy... O proszę. O proszę. Także są rabaty. E, no i co? Zachęcamy bardzo serdecznie. Sam widziałem, jak Agnieszka pracuje i naprawdę wyglądało to imponująco. Zresztą sami widzieliście na przebitkach. I co? Dzisiaj się już z Wami żegnamy. Mam nadzieję, że podobała Wam się praca Agnieszki i jej salon i serdecznie zapraszamy. Żegnajcie. Cześć!
Pa, pa!
<laughs>